Hejka, hejka! Witam Was w moim odcinku pierwszym na tym kanale. Na razie będę nagrywać na telefonie. Jeżeli będzie no troszeczkę większa oglądalność, to zacznę rozdawać strip bądź pixel. I ogólnie to jest taki mój pierwszy odcinek. Te odcinki myślę, że będą 15-minutowe, ale ten myślę, że będzie tak około 3 minut trwał. Co mam powiedzieć tutaj? Mam koleżankę, na znajomych mam taką koleżankę, tak, koleżankę, ale pozdrawiam. Wchodźcie do niej na właśnie kanał, na jej na jej YouTube'a. Możecie ją dodawać na MSP. Mam lagi lekkie, ale tak codziennie jestem, więc tak. Więc no, nie wiem, nie chce mi wejść, poczekajcie. Tak więc może nie będę lepiej próbować, bo właśnie mam takie lagi. I tak jak mówię, jak będzie większa oglądalność, to wezmę i po prostu przerzucę się na komputer. Na następny odcinek może będę po prostu otwierać sobie prezenty, o ile w ogóle mi dacie, bo nie mam na razie żadnych. I tak wiem, lepiej byłoby, gdybym miała właśnie komputer, otwierać te prezenty, ale no niestety na tą chwilę obecną nie mam. Tak więc tak, właśnie ostatnio jak otwierała prezenty, to byłam tam ja, <laughs> ale uznam, że ja też zacznę brać sobie na konto. I to jest jej konto, więc polecam, wejdźcie sobie na jej konto właśnie na YouTube'a. Jest moim zdaniem mega fajna, robi także rozdania. I co mam dużo powiedzieć? Tak, wiem, kiedy indziej będą na innym koncie, bo to jest konto mojej mamy. Ja na razie do tej pory nie mam założonego tego konta swojego własnego. I mam nadzieję, że nikt ze szkoły się nie dowie, że nagrywam, <laughs> bo się trochę boję szczerze, bo spadłby na mnie hejt. Tak, tutaj próbowałam cokolwiek robić. Ten motyw moim zdaniem, najnowszy ten motyw właśnie, jest no taki słaby.
Ale ja życzę Wam wszystkiego w sumie najlepszego z okazji walentynek. I no, mam nadzieję, że widzimy się w następnym odcinku. Będę starać się wrzucać odcinki o 18 codziennie, ale jeżeli będzie lepsza oglądalność i niedługo będę miała mniej czasu, ponieważ tak jakby ferie mi się skończą, to będą 2 razy w tygodniu bądź 3. Napiszcie mi w komentarzu albo piszcie do mnie na mój Mr. Planner, czy Wam się podoba taki w ogóle pomysł. Tak więc, no, pa pa.